Daniel Skibiński, pretendent do pasa organizacji Babilon MMA. Daniel, zacznę tak nietypowo, bo twojej ostatniej walki była w sierpniu, czyli przygotowania przebiegły na ten czas wakacyjny, więc nie było czasu na ten urlop, wakacje można to tak nazwać. Był czas na to po walce. Gdzieś wyjechałeś, wyjechaliście z małżonką, czy wróciłeś od razu na salę? Jak to u ciebie wyglądały te dni po walce?
No w sumie nie złożyło się tak, żeby miał czas na te wakacje. Myślę, że może po tej walce sobie troszeczkę odpocznę. 2 tygodnie po ostatniej walce byłem na Mistrzostwach Świata w grapplingu w Astanie, w Kazachstanie, także w sumie po walce odpocząłem tam parę dni i wróciłem na matę, przygotowywałem się bardziej grapplingowo. Później się przygotowywałem do Mistrzostw Europy ADCC, niestety nie wystartowałem na nich ze względów zdrowotnych. Tak więc no, praktycznie od tamtej walki cały czas jestem w treningu.
Już wspomniałem o tym pretendencie do pasa. Paweł Pawlak na twojej drodze. Pierwsze skojarzenie z tym zawodnikiem.
No to jest mój najbliższy rywal. No, przygotowuję się, odkąd ogłosili walkę, że będzie to Paweł Pawlak, przygotowuję się stricte pod niego. Został ułożony plan razem z trenerami, oglądaliśmy jego walki. Tak więc no, nic, na tę chwilę jest moim najbliższym rywalem, najbliższą przeszkodą.
Walka mistrzowska to i dystans mistrzowski. 5 rund. Powiedz mi, jest coś, jakiś nowy element w tych przygotowaniach? Przebiegają one jakoś inaczej ze względu na ten dłuższy o 2 rundy dystans?
Zawsze przygotowywałem się mocno kondycyjnie do tych walk, z tym, że tym razem szczególnie mocno. To bardzo duży nacisk nałożyłem właśnie na ten aspekt z racji tego, że no pierwszy raz będę miał do czynienia z pięciorundową walką. Jest to duże wyzwanie dla mnie, ale no, czuję się już gotowy już teraz na ten dystans, czuję się gotowy na tą walkę mistrzowską.
Polska organizacja, dwóch Polaków w walce o pas. No chyba fajna sprawa, co?
Myślę, że tak. Myślę, że dla kibiców tak. Z racji tego, że jakby oboje mamy jakąś tam historię już w Babilonie. Także no, zupełnie pewnie inaczej to będzie odebrane przez kibiców. Zresztą kibice chcieli tej walki, to też gdzieś tam było podkreślane w mediach. Każdy ma historię, nie jest nikt jakby ściągnięty gdzieś, czy to z zagranicy, czy z innej jakiejś organizacji typowo pod walkę mistrzowską. Także wydaje mi się, że to jest fajne zestawienie mistrzowskie.
Tak teraz przejdę do twojej takiej drugiej twarzy, powiedzmy, bo oprócz tego, że się bijesz, zajmujesz się też dietetyką. Odpowiadasz za dietę i robienie wagi u Mateusza Gamrota, który ma już w najbliższą sobotę mega walkę z Kleberem. Powiedz mi, Daniel, nie będę cię pytać o szczegóły, jak on te 4 kg więcej robił, bo to jest twoja tajemnica, ale jestem ciekaw, jak logistycznie to rozegraliście, no bo Gamer ostatnich kilka tygodni spędził w ATT, więc ten dystans, no kilkanaście tysięcy kilometrów to będzie. Powiedz mi, były jakieś utrudnienia logistyczne, jak to rozgrywaliście na taką odległość? Wiem, że na przykład trzeba robić badania krwi i tak dalej w trakcie tego robienia wagi, więc powiedz mi, czy może tam były jakieś problemy z tym, jak to właśnie wyglądało, tak troszeczkę kulisów.
To znaczy wszystkie badania, to o czym mówisz, zrobiliśmy wcześniej przed jego wylotem. Przed wylotem ułożyliśmy plan. Też dużo wcześniej jakby wiedzieliśmy o tej walce. Też jakby Mateusz, kiedy dostał propozycję, przyszedł do mnie i się zapytał, czy technicznie jest to możliwe. Razem ustaliliśmy, że tak, że zrobimy to, że podejmiemy to wyzwanie. Jeśli chodzi o tą pracę na odległość, no to jest też nic nowego. No, żyjemy w XXI wieku, także cały czas byliśmy w stałym kontakcie. Tak jak powiedziałem, plan cały przygotowaliśmy dużo wcześniej, ale byliśmy w stałym kontakcie, wiadomo, wszystko na bieżąco gdzieś tam modyfikowaliśmy, zmienialiśmy, poprawiliśmy, czy mówiliśmy, że było ok. Także w stałym kontakcie od tygodnia Mateusz jest tutaj w Polsce, dalej kontynuujemy plan robienia wagi, wszystko jest zgodnie z planem, Mateusz czuje się świetnie, także ja też jestem póki co zadowolony.
Mhm. Ty 2 tygodnie później walczysz też o pas. Powiedz mi, staniesz u Gamera w narożniku, Gamer to zapowiadał, ty też mi to mówiłeś, że tak będzie. Powiedz mi, stanie u mistrza w narożniku, to jest jakaś dodatkowa motywacja dla ciebie, jakieś doświadczenie, które pozwoli ci się bardziej nakręcić na ten pojedynek mistrzowski, czy robota jak robota?
Zawsze po takich wyjazdach na walkę ma się taką większą ochotę jeszcze do własnej rywalizacji. Jak dla mnie, może nie każdy tak ma, ale ja przynajmniej tak mam i to jest dodatkowy jakby kop, dodatkowy zastrzyk motywacji. No, tym bardziej no, świetne widowisko, świetna walka, także no, przyjemne z pożytecznym. Ja się cieszę, że mogę tam jechać, cieszę się, że 2 tygodnie później mam walkę, wszystko się dobrze składa.